Hej, to ja! I witam was dzisiaj w filmiku, w którym z babcią Krysią, przywitaj się babciu, będziemy rozwiązywać quizy.
Halo?
A więc to będzie, że pierwszy quiz, ile wiesz o krainie lodu? Ja będę zadawać pytania babci, a babcia będzie odpowiadać. Następny quiz, którą siostrą z krainy lodu jesteś? Babcia będzie mi z kolei zadawać pytania.
Dobra.
A ten, w ilu procentach jesteś kociarą, rozwiążę sama.
To jest twoje. Mhm.
A więc zaczynamy.
Okej, zaczynamy.
A więc pierwsze pytanie. Pierwsza scena filmu ma miejsce, to jest logo bajki, w pałacu, w górach czy w mieście?
W pałacu.
Nie! Okazuje się, że w górach, ponieważ w pałacu druga strona, dopiero to jest druga scena, a pierwsza, taka pierwsza scena tuż po właśnie napisach początkowych i śpiewaniu na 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 ja na. To jest właśnie jak nagle dostaną lód i
Tak. Tak.
śpiewają o tym, o lodzie, który jest metaforą do, czyli przenośnią do mocy Elzy.
Tak, teraz.
Oni jakby zapowiadają całą bajkę. Czy w krainie lodu wystąpi chór?
Tak.
Na koronacji. Jak mieli rodzice na imię rodzice Anny i Elzy? Primrose i Thomas. To właśnie te imiona początku właśnie myśleli wszyscy, że tak się nazywają rodzice Roszpunki, ale w serialu Zaplatanych powiedzieli, że oni się nie nazywają Primrose i Thomas, tylko Ariana i Fryderyk. Elinor i Fergus, czyli rodzice Meridy Walecznej. I czy Idun i Agdar?
No to Idun i Agdar.
Tak się nazywa też córka Heidi.
Tak, zgadłam.
Córka Heidi w mojej opowieści. Heidi to jest córka Anny Krzysztofa z mojego opowiadania. Kiedyś babciu powinnam nagrać audiobooka, w którym czytam właśnie moje opowiadanie. Kraina Arendelle jest wzorowana na naturalnych terenach Norwegii, Niemiec, Danii, Szkocji.
Norwegii.
Zgadza się, ostatnio ci o tym mówiłam.
<clears throat> Dlatego zapamiętałam.
Ile lat ma Elza? 18, 16, 21.
Ale tu na tym.
Tak, w pierwszej części.
18.
Nie, 21. Bo właśnie w wieku 21, w wieku 21 lat, tak jak w moim opowiadaniu, Heidi, czyli córka Anny i Krzysztofa, została królową w wieku 21 lat.
Chciałam powiedzieć 21.
Tak jak jej ciocia.
Sorki. Myślałam właśnie.
Ile było insygniów koronacyjnych? To jest tata Anny i Elzy.
To znaczy insygnia co mi...
Insygnia berło, jabłko i chyba korona.
Korona, no to 3.
<laughs> Ja ci podpowiadam. Ale masz odpowiedzieć co? Na czym grał Krzysztof?
Grał Krzysztof.
Na flecie, na lutni? On nie potrafił grać.
On nie potrafił grać.
Na lutni! Czyli na takiej starodawnej gitarze. Jak się nazywa? Oken, Harris, Ulfr.
Oken.
I jego imię, co ciekawe, nie padło w bajce.
No, brawo.
Jak się nazywa kontynuacja Krainy Lodu? Chłód lata, przyjęcie urodzinowe czy gorączka lodu?
Gorączka lodu.
Takie kontrowersyjne pytanie o postaci, której nie lubiłem. Ilu braci miał Hans? I tutaj ten okrutnik. Ten okrutnik.
12.
Ostatnio ci to powiedziałam.
Tak, i zapamiętałam. Bardzo się cieszę, bo tak bym nie wiedziała.
I chyba rodzice Hansa, czyli król i królowa, mieli 500+.
<laughs> Właśnie to gadałaśmy. Dobra, następne.
Kogo najpierw spotkała Anna? Hansa czy Kristofa?
Krzysztofa.
Nie! Bo Hansa najpierw go spotkała, potem ten niedobry...
A potem Krzysztofa jak szukała tej...
Tak, no.
Dobra. Nie
Jak nazywał się potwór z lodowego pałacu u Elzy? Kieł, Puszek czy Śnieżynka?
Kieł.
Nie, Puszek! Ponieważ tak go nazwał Olaf. Było to mało, nie było to słyszalne przez głośną muzykę, ale on go nazwał Puszek. Hej, Puszek! Svento! Renifer, jak, Karibu, jeleń.
Je, renifer.
Jakie kwiaty spodobały się Olafowi? To jest w jednej z końcowych scen, jak już Elza przerzuciła lato. Nie, to ja przypadkowo zaznaczyłam, nie zapominajki. Ale to się nie liczy, ponieważ najechała mi przypadkowo myszka. Co dzisiaj z myszką się robi?
Nie zapominajki.
Nie, krokusy. Czy trolle władały magią?
Nie.
Tak!
Tak?
Przecież one uleczyły za pomocą magii Annę, jak Elza trafiła lodową drzazgą. Czy Annie włosy zbielały całkowicie?
Nie.
Tak!
Tu tylko zbielały je.
Bo to właśnie, no bo na samym początku, jak zaczęła zamieniać się w lodowy posąg.
A potem całkiem je zbielały. Tak, masz rację.
Czy księżniczki z Arendelle były spokrewnione z Roszpunką?
Nie.
To są dwie odpowiedzi. Nie było to powiedziane w filmie, nie, ale Roszpunka i Flynn pojawiły się na koronacji Elzy.
Mi się No właśnie to.
Co dostał Olaf pod koniec filmu od Elzy? Łyżwy, krokusy, chmurkę.
Chmurkę.
Dobrze! Co dostała Anna od Elzy? Diadem, łyżwy, nową sukienkę.
Nową sukienkę?
Nie, łyżwy. Bo to właśnie jak one jeździły na końcu bajki na lodowisku. Jaki tort był na urodziny Anny? Czekoladowy, lodowy czy pistacjowy?
Pistacjowy.
Lodowy! Oj, no, 11:20, bardzo dobrze. Jak widać, znasz się na rzeczy. Pewnie nie raz widziałeś Krainę Lodu.
Tak jest.
A teraz ty mi.
O.
Którą z krainy lodu, jak słysz, którą z krainy lodu jesteś? A więc mnie
Jaka twoja ulubiona pora? No. Którą siostrą z krainy lodu jesteś?
Zimą, jesień, lato?
Nie. To jest pytanie, jaka jest twoja ulubiona...
A tu, no to tu mam czytać, to.
Tak.
Jaka jest twoja ulubiona pora roku? Zima, jesień, lato, wiosna.
Lato. Uwielbiam lato i szczególnie właśnie wakacje. Co dla ciebie najważniejsze w życiu?
Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu? Wolność, samotność, znalezienie swojej drugiej połówki, bycie popularnym, przebywanie z ludźmi.
Znalezienie swojej drugiej połówki.
Mhm.
Jakie jest twoje ulubione jedzenie?
Czekolada, owoce i warzywa, lody, ciastka.
Lody.
Gdzie chciałabyś mieszkać? Alaska, Laponia, Hawaje i lasy tropikalne.
Lasy tropikalne na pewno nie, bo tam są dzikie i groźne zwierzęta. Na przykład jaguary.
Hawaje.
A właśnie Hawaje, ponieważ uwielbiam Hawaje.
Bo jest ciepło chyba.
Tak. I poza tym dwie youtuberki, Agnieszka Grzelak i Marysia Krasowska były na Hawajach.
No, następne.
Jakim przymiotnikiem się określa? Ja tym zapytaj.
Zakochana, wesoła, smutna, samotna.
Zakochana, ale nie powiem w kim.
No, nie, nie.
Ekstrawertyk czy introwertyk? Introwertyk to taki, co trzyma się na uboczu, a ekstrawertyk, czyli imprezowicz.
No, co ty jesteś?
Imprezowicz.
Tak.
Twoje ulubione zwierzę to?
Wilk, renifer, pingwin, kot.
Kot! No taki dziwny dźwięk zrobiłam.
Inny
Kot! Idealny kolor na pokrycie ścian w swoim pokoju.
w twoim pokoju. Fioletowy, niebieski, zielony, inny.
Fioletowy!
Najładniejsza sukienka to?
Ta, Anna z koronacji. Jestem Anna!
<laughs>
Zawsze się z nią utożsamiałam. Przeczytaj.
105, super.
Nie, to jest akurat ocena.
Czy gdzie?
Jesteś typową ekstrawertyczką.
Aha, to. Kochasz ludzi, otaczający cię świat. Marzysz o miłości i o tym jedynym, którego na pewno odnajdziesz. Jesteś cudowną osobą, a twoja siostra jest dla ciebie najważniejsza.
Ja nie mam siostry. Ani brata.
Masz bardzo dobre serce, jesteś także nieco szalona, co nie zawsze jest dobrą cechą, no właśnie, ale się tym nie przejmujesz. Uwielbiasz wiosnę i lepiej czujesz się, gdy na dworze jest ciepło. Podziel się wynikami w komentarzu.
Komentarz. I teraz ja sama.
Okay.
W ilu procentach jesteś kościarą? Jakie jest twoje hobby? I tutaj pisanie opowiadań. Akurat teraz się tak zareklamuję. No, ostatnio napisałam dwa opowiadania opowiadające o dzieciach Anny i Krzysztofa. Jakie co oceniasz, babciu?
Na piątkę.
Już mój przyjaciel Kajtek. A teraz je krótko zrecenzuj dla widzów. Tak w przerwie.
Ale co zaraz, opowiadanie?
Tak zrecenzować te dwie części.
Oj, no te dwie części. No zaczyna się jak... Nie, ja nie umiem tak opowiadać.
Ale czy są... A jakie oceniasz?
Zaczynam na bardzo dobre.
No to powinna zrobić, jak czytam tą opowieść.
No tak, ja bym musiała się zastanowić, żeby tak opowiadać.
Jakie twoje hobby? Pisanie opowiadań. Czy masz w domu kota?
No.
No jasne, Lile.
No jasne.
Jakie twoje zdanie powinno być idealne imię dla zwierzaka domowego?
No, pewnie Lila.
Słodkie. Jakie emocje zwykle ci towarzyszą? Smutek, rozpacz, gniew, radość, radość. Choć często się denerwuję.
No właśnie. Pewnie dwa.
Ile czasu poświęcasz swojemu pupilowi? Tyle i jest to, ile jest to możliwe. Jak od dawna interesujesz się kotami? Ponad rok, a konkretnie od 4 lat. Kiedy mam Lilę w domu. Wolisz kociaki czy dorosłe? <laughs> To jest Lili, jak za dużo będzie jadła swojego Royal Canina.
No ale nie odpowiedziałaś na to pytanie.
Oczywiście, że kociaki. Czy wychowujesz swoje zwierzę?
No, oczywiście, że trochę.
Trochę. Posiadasz ubrania, plakaty, książki itp. Dotyczące kotów? Jasne.
Niejasne.
No i tak powiem, że ostatnio szukałyśmy z mamą różnych rzeczy w Obi. No i tam znalazłam takie coś, taką tabliczkę. W naszym domu rządzi kot, my tylko płacimy rachunki. Mama nie chciała jej kupić, chociaż miała tylko 18, chociaż kosztowała tylko 18 zł. Jesteś spokojna czy energiczna? Zdecydowanie energiczna.
Zdecydowanie energiczna.
75 na 100. Jesteś prawdziwą, idealną kociarą. Koty to twoi mali przyjaciele. Powtórz babciu ten dźwięk, proszę, dla widzów. Darzycie się miłością i sympatią. Zadowolona z wyniku? Daj znać w komentarzu. Okej, jeszcze jakiś jeden. I teraz jeszcze jeden quiz, mianowicie głosowanie dla moli książkowych.
Halo.
Akurat my jesteśmy obie molami książkowymi i dziadek też jest.
Jeden duży, drugi mniejszy.
Dziadku, przywitaj się do widzów.
Dziadek nie słyszy. O, nie słyszy.
Dziadek jest chory ciężko.
O, pomachaj nam tam, o. Dobra. Gdzie najczęściej kupujesz nowe książki?
Gdzie najczęściej kupujesz nowe książki? W sklepach stacjonarnych.
Tak.
A najlepiej uwielbiam Orbitę. Jakiego? Orbita to jest super księgarnia. Szkoda, że teraz jest super księgarnia w Rybniku.
Najchętniej
Jakiego typu książki najchętniej czytasz?
ja obyczajowe.
Obyczajowa, a ja fantasy, science fiction.
Okej.
Na przykład teraz sobie co czytam Supercepcję. Co zwykle ściągnie ci do odłożenia danej książki na półkę?
Marny tekst, marna opowieść taka.
Nie
Nieciekawa. Nieciekawa.
dałam właśnie, ja przypadkowo dałam pozbawione charakteru postaci, ale też nieciekawie przedstawiona historia.
Przeciętna historia. No. Tak, tak, tak. I zbyt dużo opisów to też mnie denerwuje.
Gdzie twoje ulubione miejsce do delektowania się nad książką?
Na kanapie moje.
Po prostu Ja właśnie mogę zawsze czytać, zawsze i wszędzie. Miejsce nie ma znaczenia. Kończysz książkę, serię książek, która wywarła na tobie ogromne wrażenie. Możesz wyrostać się ze światem wykreowanym autora. Jak sobie tym radzisz?
Szukam moje właśnie książek z podobną fabułą.
Ja właśnie czytam fanfiki lub oglądam fanarty poświęcone temu tytułowi, aby nie rozstawać się z nim zupełnie.
A ja tam szukam podobne. Te pierwsze.
A i właśnie dlatego na przykład, żeby nie rozstawać się z Krainą Lodu, już po drugiej części, mam nadzieję skrycie, że będzie trzecia część Krainy Lodu, bo fajnie było, gdyby trylogia, no to ja sobie napisałam te dwa opowiadania z Krainy Lodu. Czy uważasz, że filmy poza książek pozmienione w całości godne z oryginałem?
Tak.
Oczywiście. A ty też?
Mhm. Też.
Które z tych czytelniczych stwierdzeń dokładnie ci opisuje?
Ale te nie zrozumiałam, coś mi powiedziała.
Które z czytelniczych stwierdzeń najdokładniej ci opisuje? Zaraz.
No te...
Ja na przykład uwielbiam kolekcjonować książki, sprawia mi to przyjemność tak ogromną jak samo czytanie.
Nie. No to ja też mogę się ewentualnie.
Ile czasu zajęłoby ci przeczytanie książki o grubości 300-400 stron? Czytam szybko.
Czytam szybko, no ale to nie znaczy, że no, za jeden dzień też tego nie przeczytam, bo to zależy na czas, ile masz, nie?
Tak, czytam szybko i właśnie te książki Olimpijscy Herosi ze świata Percy'ego Jacksona, które miały po prostu 400 stron, to przeczytałam w tydzień każdą.
No to ja bym tak tydzień, dwa, bo to nie siedzisz cały dzień przy książce. To ja bym dała tamtą odpowiedź.
I teraz ostatni quiz. Jaki kolor futerka najbardziej ci się podoba? Biały, brązowy, rudy, szylkretowy, czarny, szary, czyli inny. Jaki kolor oczu podoba ci się najbardziej? Żółty, zielony, niebieski, dwa kolory.
Niebieski.
Mi się najbardziej żółty, bo jest zbliżony do bursztynowego. To jest dowód na to, jak bardzo kocham mojego Lilusia. Jaki rodzaj futra wolisz? <laughs> Jakie słodkie!
Puszyste.
Puszyste. Ja najbardziej lubię grube koty. Czy posiadasz kota? Tak! Jaka zabawka dla kota jest najlepsza?
Myszka.
Myszka. Myszka.
Myszka.
Ale nasz kot jest taki leniwy, że nic mu się nie chce.
Się nie zrobi.
Jaka miska do jedzenia najbardziej ci się podoba? Miska 1, 2, 3, 4.
Miska 2.
Miska 2, bo jest taka...
Masz podobną taką tylko.
Podobało ci się to głosowanie? Tak. Taki dodatek, babciu, opowiedz proszę o moich książkach. Postaraj się je streścić.
O twoich książkach, które ty czytasz?
Tak, o tych z Krainy Lodu.
Ach, u tej z Krainy Lodu o książkach. Postaram się je streścić, no. To czekaj. No początek Anna, Elza,
Z Krzysztofem.
Krzysztof, Olaf i Sven.
Krzysztof, Olaf i Sven. Potem
Heidi, Joseph.
Anna wychodzi za mąż za Krzysztofa i z tego są dzieci, bliźniaki, Heidi i Joseph. I potem Heidi dorasta i zakochuje się w Marco. Marco. Nie odmienia się.
Mhm.
I biorą ślub i z tego znowu rodzi się córka o imieniu Iduna.
I Duna. I Duna.
I na tym się kończy na razie, bo jeszcze tam Wiktoria coś dopisała, ale nie wiem.
Takie krótkie opowiadanie, w którym inne księżniczki Disneya przybywają do Arendelle.
Aha, przybywają w odwiedziny. Wszystkie księżniczki razem spotykają.
Nie wszystkie, tylko te wszystkie, które żyły najbliżej Anny i Elzy, bo Vaiana tak naprawdę żyła na odludnionej wyspie, a więc nie wiadomo, w jakim czasie się to działo, ale podejrzewam, że też w takim czasie Kraina Lodu, tylko to była taka odosobniona wyspa, że po prostu nikt nie wie, gdzie się to dokładnie w jakim czasie dzieje, bo to jest taka odosobniona wyspa.
No nie wszystkie, no nie wszystkie. Ta Vaiana nie, no. No to dałaś tam kogo?
Roszpunkę, Arielkę i Vaianę.
Roszpunkę?
Roszpunkę i Arielkę tam dałam, ponieważ Roszpunka mieszkała w Niemczech, Arielka w Danii i to w dodatku w podobnym czasie co Anna i Elza. A Dania i Niemcy są blisko Norwegii.
Blisko, tak, blisko się. Tak jest. To jest wszystko w Europie i to mogło się stać, że one mogły się spotkać.
No.
No, a patelnię wzięła?
Nie.
<laughs> No to co jeszcze mogę dodać? No spotkały się i co? I dobrze się bawiły, przypuszczam, jak się spotkały w tym pałacu.
Tak. A opisz kilkoma słowami te moje książki.
No też opisałam przed chwilą ci.
Ale jakie są?
No jakie są superowe. Super jest wszystko opisane, jak są pourządzane komnaty, jakie jest jedzenie, co jedzą, w co się ubierają. Co jeszcze tam jest ciekawego? Ciekawe historie, z których niektórych można się napośmiać, a z niektórych że się wzruszyć czy popłakać. No i co jeszcze mam powiedzieć? No to chyba wszystko zawarłam w tym, no nie?
No i to już wszystko. Ale czy polecasz?
Polecam każdemu, kto się interesuje, kto oglądał filmy jedynkę i dwójkę w kinie, żeby to przeczytał, bo na pewno odnajdzie w tym jakąś prawdę, która działa się na przykład w danym filmie, nie? W kinie wtedy.
Potem, po.
A potem jeszcze po tych dwóch filmach jest takie, Wiktoria dopisała, jakby to było, jakby jeszcze była na przykład nakręcona trzecia część.
A więc wyczekujcie, czy...
A więc wyczekujcie, aż się to ukaże.
I albo pożyczajcie, albo się wymieniajcie między tą książką, tymi książkami.
Tylko muszę najpierw im to dać. Ale najpierw więc wyczekujcie filmików, na których będę czytać, a więc będą wkrótce filmiki, na których będę czytać tę książkę na YouTubie. Kilka rozdziałów. Taki audiobook.
To właśnie, to wtedy siedźcie i słuchajcie.
Okej, jeśli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka, aby nie przegapić najnowszych powiadamień. A my się